Siemanko, z tej strony Kira, no to kolejny odcinek Q&A. Sorry, że tak późno, miał być we wtorek, ale no szczerze nie chciałem się nagrywać. Dlatego nagrywałem to dopiero w sobotę. Następny odcinek zobaczymy, kiedy będzie. Mam nadzieję, że się wyrobię, że następny odcinek dosyć szybko, więc bez gadania zaczynamy. <clears throat> Pytań nie jest za dużo, jest razem 16 komentarzy, no kilka pytań niektórzy zadawali, więc cieszy mnie to, że cały czas też... Kurwa, kurwa, kurwa. Język mi się plącze od rana. Cieszy mnie, że cały czas chcecie zadawać mi jakieś pytania, więc lecimy z pierwszym pytaniem. Piotr Lokaj, dobrze? Lokaj, Lokaj, nie wiem, kurwa, ślepy. Czy zrobisz serię Minecraft? Szczerze? Nie. Nie zrobię teraz. Nie zrobię, bo nie mogę zainstalować paczki modów. Niestety do mojego Minecrafta, bo na czystym na pewno bym nie zrobił. Jak już mógłbym zrobić na paczce modów, ale na razie nie mogę, na tej nowej wersji, co jest 1.6, nie mogę zainstalować, jest to pojebane, Mojang spierdolił. Więc na razie tego na pewno nie będzie. Była kiedyś, ale się za bardzo nie przyjęło. Nie chcieliście za bardzo oglądać, więc no odpuściłem Minecrafta, chociaż powiem, tego jest za dużo na YouTubie. Wątpię, że nawet gdyby mi się udało zainstalować mody, czy w ogóle bym to robił, tego jest za dużo na YouTubie. To już nie jest to co kiedyś, już na to trzeba mieć pomysł, żeby to nagrywać. Niby na modach to może bym mógł, trochę się znam na tych modach, ale to naprawdę, to na to trzeba mieć dobry pomysł, żeby to nagrywać. Więc na razie nie. Man United 3 pyta się, mam pytanie, skąd pobrałeś grę NASCAR i ile za nią zapłaciłeś? <clears throat> Skąd ja ją pobrałem? Pobrałem ją ze strony MH Teama, przez program Letty. Tam za transfer trzeba zapłacić tak jak na chomiku i podobne ceny są. Pobrałem. To nie narzekam na tą gierkę, jeżeli chodzi o cenę tej gry do kupienia, to jest chyba za 80 zł kluczyk, bo nie ma niestety wersji pudełkowej na razie, jest tylko wersja cyfrowa. Ja ją ściągnąłem, nie mam zamiaru na razie jej kupować. Może jak wyjdzie pudełkowa, to może tak, ale na razie nie. <clears throat> Next please. Rotu 69.
Nie powiem, z czym mi się kojarzy numerek, ale z tego co wiem z protu, twój numerek nie jest przypadkowy. Czy mogę z wami nagrać Sampa? Nie wiem, zobaczymy. Jak będziemy coś nagrywać, to do ciebie napiszemy, jeżeli będziesz. No, nie widzę problemu. Szczerze nie widzę problemu. Od jak dawno oglądasz F1? F1 oglądam od 2005 roku. Jakoś tak, 2004, 2005, jakoś tak, po prostu do mnie do domu przychodziła moja siostra ze chłopakiem i jak w niedzielę był wyścig, on prosił po prostu o włączenie. Ja tak zacząłem patrzeć. No i jak się zaczęło, zacząłem trochę podglądać, patrzeć, trochę tak patrzyłem, patrzyłem na to i mi się spodobało, wiecie? No tak jakoś od tego momentu zacząłem oglądać F1, później ogólnie już zacząłem oglądać większość sportów motorowych, zacząłem się tym bardziej interesować, więc tak jakoś chyba od tamtego czasu to było. Jaki jest twój ulubiony tor w F1? To było pytanie w poprzednim wyścigu. Znaczy w poprzednim wyścigu. Kurwa Kira, co ty pierdolisz? <laughs> Ja pierdolę. O Jesus. To było w poprzednim odcinku pytanie. Mój ulubione tory to dla przypomnienia Monza, Abu Dhabi, Spa, no Monaco może jeszcze, Kanada, tam jest, znaczy powiem tak, jest tylko raptem chyba 2 czy 3 tory na pewno, których nie lubię, a resztę to lubię. Czy nie nudzi się granie w F1? Wiesz co? Jeżeli chodzi o F1 2012, znudziło mi się już bardzo. Powiem, że tam to już mi się znudziło, ale jeżeli chodzi ogólnie o F1, to nie, no gram w Challenge, nagrywam dla was, gram na konsoli w F1 Championship Edition, więc nie, to mi się na pewno nie znudzi, to mi się długo ta gra nie znudzi. W ogóle ogólnie F1 mi się długo nie znudzi. Jaka jest twoja ulubiona gra? Good question, wiesz? Nie mam takiej super ulubionej, tam też było to pytanie, z tego co pamiętam w poprzednim odcinku. Szczerze ci nie powiem, jest dużo gier, które naprawdę lubię. Trzy ulubionych, no trudno mi jest tak powiedzieć. No F1, na pewno Saints Row bym wymienił trójkę, GTA San Andreas. Jest sporo tego, naprawdę sporo. Z protu nie powtarzaj się, no w jednym komentarzu, jaka jest twoja ulubiona gra i twoja ulubiona gra. No. No way. Ile masz gier? No, jeżeli mam policzyć same pudełkowe, to będzie przeszło 40. Dorzucić do tego gry z CD Action, liczyć jest tego od H. Plus gry, które są tylko na Steam Energy, no sporo tego wyjdzie, naprawdę sporo. Jeszcze nie licząc gier ściągniętych, gdzie mam cały dysk 750 prawie grami zawalony. Jest tego sporo, naprawdę jest tego sporo.
Twój ulubiony youtuber. Jeśli chodzi ogólnie o youtuberów, to nie mam takiego ulubionego, wiesz co? Oglądam kilka osób, najwięcej chyba teraz oglądam chyba Roja najwięcej, ale to tylko oglądam u niego Postala. Sam myślałem, czy nie nagrać. No tak z ulubionych nie mam teraz takiego. Mało siedzę i oglądam czyjeś odcinki. Jeżeli chodzi tu o naszym gronie, tylko nasze grono najbardziej oglądam Erniego, Lecza, Szemcia, Mastera patrzę. Tak, nie mam takiego ulubionego. Teraz chyba było to pytanie w poprzednim odcinku, więc... Dobra. Masz jakiś wrogów na YouTube? Wiesz co, wrogów na YouTube nie mam. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie mam. Chyba nie mam. Ile masz lat? 20. Kurwa. Ja chcę wrócić, ja chcę kurwa odjąć te 10, to by było fajnie, wiecie? No już 20, kurwa, stary dziad. Kurwa, to szybko zleciało. Pytanie ostatnie, jaką masz kartę graficzną? Karta graficzna to jest Nvidia GeForce GTX 650 Ti 2 gigowa. Nawet dobra karta graficzna. Większość tych najnowszych gier to pociągnie bez najmniejszego problemu. Next. Adams 188. Z jakiej firmy jadłeś kisiel, <laughs> kiedy nagrywałeś się w jeden challenge'a? O kurwa. A żeś mi pytanie, chłopie, zadał, wiesz co? Nie pamiętam. Kurwa, za chuja nie pamiętam. To był chyba doktor Edgar, wiesz? Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Kuźwa, to było naprawdę dawno, dawno, dawno. Podczas F1 Challenge'a jadłem kisiel? Kurwa, nawet wiesz co? To było chyba początki, pierwszy albo drugi odcinek jakoś tak, było chyba... Nie, nie powiem ci teraz dokładnie, nie pamiętam. <laughs> Dejperdolski, czy nagrasz w randomowym graniu Gran Turismo? Niestety Gran Turismo nie nagram, bo Gran Turismo jest tylko na PS3, a nie mam nagrywarki na konsolę, plus nie mam nawet emulatora na kompa, no więc niestety nie nagram. Fajnie by było, ale nie nagram. 989 Góral. Kira, którą grę na PS2 byś grał? F1 2006 czy F1 2005? Jak już mam szóstkę nagrał, wiesz? Jak już miałbym nagrywać, to bym F1 2006 jest nowsza. Ogólnie na PS2 te dwie gry prawie się grafiką nie różnią, troszkę interfejs jest zmieniony. Ale jak już bym szóstkę nagrywał. A mówię, tak bardzo dużo się nie różnią, tylko jedynie interfejsem się różnią, więc chyba w szóstce doszedł tor w Turcji. O piątce był tor w Bahrajnie jako pierwszy raz chyba w sezonie, a w szóstce był w Turcji tor, więc Chyba tak. Chyba szóstkę na szóstkę bym nagrał, bo więcej torów, lepszy interfejs, trochę bardziej przejrzysty. A tak to prawie żadnych zmian między tymi grami. Depiechu 1, 2, 3. Czy znasz jakąś osobę, która lubi Vettela? Tak. Chudy.pl25 wiem, że lubi. Chudy25.pl, sorry chudy, ale nigdy nie mogę się nauczyć twojego niku. I wiem, że chyba Król Elfów lubi Vettela. No, ja go nie lubię. Sami wiecie dlaczego. Piechu 1, 2, 3, czy masz jakieś zwierzę? Ja mam zwierzę, mam kota i mam psa. No się piesek obok mnie leży. Ostatnie pytanie, czy masz dziewczynę? Nie, nie mam. Na razie jeszcze nie mam. Następne pytanie. Matis99 pyta się, czy możesz zagrać ze mną Battlefield 3? Wiesz co? Ostatnio zainstalowałem Batka, ale usunąłem. Nie podoba mi się Batek. Wiesz, no niestety nie podoba mi się. Nie podoba mi się multi. Jak chcesz, mogę zagrać tą Call of Duty Black Ops 2, w Modern Warfare 2 albo w Medal of Honor multiplayer. Nie ma problemu, ale w Batka trójkę sorry, ale nie zagram. Nie podoba mi się w ogóle ta gra. Mister Szczotka, czemu nazwa użytkownika Kira? No się dziwię, że dopiero przeszło trzecim, czwartym odcinku spadło w ogóle to pytanie. Powiem wam tak, ja jako osoba nie oglądam dużo anime. Widać, że dużo z moich widzów też nie ogląda anime. Byłem kiedyś z jednym kolegą u innego kolegi, akurat puścił mi anime jedno o nazwie Death Note, które mi się spodobało, obejrzałem cały, jakoś mi się Kira, jakoś tak mi się to spodobało, że tak sobie to przyjąłem jako nazwę użytkownika. Na większości gier, tak gdzie jestem na MMO albo coś, używam tej nazwy. Ale nie pomylcie mnie, niektórzy też używają tej nazwy. Jest jednak sporo osób, które oglądają anime, ja osobiście anime za mało co oglądam, akurat to obejrzałem nawet chyba ze 3 razy obejrzałem to anime, plus film też był nakręcony Death Note. Więc tak mi się jakoś to spodobało, przyjęło mi się to. Mam nadzieję, Szczotka, że nie będę musiał ci zapisać w moim notatniku śmierci. <laughs> Jedziemy dalej. Matis, czy posiadasz grę World of Tanks? Tak, WOTA posiadam, WOTA nie gram. WOTA posiadam, ale nie gram. Kiedyś grałem, ale nie gram. Nie podoba mi się też tak bardzo. Osobiście bardziej wolę War Thundera. To akurat teraz jest na Steamie do ściągnięcia, więc nie ma problemu, żeby sobie pograć. Jakby ktoś chciał w War Thundera ze mną pograć, nie ma problemu. Zapraszajcie na Steam. Jak będę miał czas, to będę grał z wami.
Ripus 0. Pytanie pierwsze, czy masz dziewczynę, to się powtarza. Pytanie drugie, czy będziesz nagrywać Need for Speed Rivals? Nawet szczerze mówiąc nie wiem, czy kupię Need for Speed Rivals. Ale jeżeli kupię, albo nawet czy ściągnę, nie wiem, czy nagrać, więc zobaczę. Most Wanted dopiero kupiłem rok po premierze, bo nie byłem do tej gry przekonany. Nie wiem, jak będzie z Rivalsem. Zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądać. Czy będzie się w ogóle opłacać ją nagrywać. No tu jednak na multi się opłaca, bardzo fajna zabawa jest na multi, ale zobaczymy. BRO 932. Ile masz lat? No mam 20, tak jak już mówiłem. Kiedy zacząłeś nagrywać? Zacząłem nagrywać w lutym, no, końcówka stycznia, gdzieś jak 26 stycznia był taki pierwszy filmik testowy i dzień chyba później był już filmik normalny z F1. A konto jest od października tamtego roku. A zacząłem pod koniec stycznia tego roku nagrywać. Czy na F1 2012 jeździsz na ABS-ie? Tak, na klawiaturze jeżdżę na ABS-ie. Ale ogólnie na ABS-ie się łatwiej jeździ, bo te koła ci się nie blokują jak podczas hamowania. Jakbym miał kierownicę, też bym najpewniej jeździł na ABS-ie. Tak mi jest wygodniej. Co sądzisz o sytuacji, która miała miejsce w Grand Prix Malezji w lidze Uberta? Chodzi mi o incydent z Kondim, pyta się Matis 99. W lidze Uberta w Malezji. W Malezji miałem incydent z Kondim? Czy chodzi ci... Tobie chyba chodzi o ten incydent, co był na początku wyścigu, co zawinił Roman. Co tam Kondiasza obróciło w ogóle w Malezji, Grand Prix Malezji to był najgorszy wyścig, jaki mógł być, jeżeli chodzi o wypadki, o wszystko, bo za dużo ja jako osoba, która tą ligę z Ernim razem prowadzimy i z Kondiaszem, ja jako osoba, która zrekrutowała Romana do ligi, niestety za dużo zaufania mu dałem, no i wyszło jak wyszło. Kondiasz na tym ucierpiał, później też Ernie. Ogólnie tam też wiem, że był Mister Cimek też, który w ogóle chuj wie skąd się wziął. Też zawinił strasznie, no niestety wyścig w Malezji. Bardzo, bardzo dużo wypadków tam było na starcie. Stracił dużo Kondiasz, stracił dużo Master, wiem, no trudno, tak wyszło. Jeden taki wyścig fatalny już teraz. Następne osoby, które mamy do ligi, przyjmujemy, sprawdzamy najpierw przed wyścigami. Jeździmy po prostu z tymi osobami, patrzymy, jak jeżdżą i dopiero sprawdzamy, czy te osoby się w ogóle nadają do ligi.
No naprawdę, no coś takiego, co było w Malezji, to było przegięcie. Mamy te punkty karne, no ale za coś takiego Roman automatycznie po Grand Prix Malezji wyleciał z ligi, tak samo Cimek. Wylecieli od razu z ligi, nie było w ogóle gadania, byli dodani na konferencji, gdzie byłem ja, gdzie był Ernie, gdzie był Kondiasz. Mogłem to nagrać, bo było naprawdę kilka miłych słów na Romana poszło, jeszcze później Roman miał wąty w ogóle do Kondiasza o ten wyścig, że to niby Kondiasz go blokował, w ogóle skończyliśmy z nim szybko rozmowę, został wyjebany ze Skype'a, wyjebany z konfy, wyjebany ze Skype'a ogólnie, pożegnaliśmy się z nim i nigdy więcej już do naszej ligi nie wróci ten gościu. Mam nadzieję, że to oglądasz, wiedz, że do naszej ligi nie masz już wstępu. Jeżeli chcesz sobie rozwalać innych, jeździć jak popierdolony, zapraszam cię na grę Destruction Derby na PS1. Była taka gierka, tam możesz rozpierdalać do woli. Leczo też tak jeździł, ale Leczo się nauczył jeździć. On nie blokuje, jego nie dublujemy, on w ogóle nie zajeżdża nikomu drogi, więc nie, ale nie chcę już mówić na ten temat, bo to co żeś zrobił, gościu, było chamskie. Roman, więc od razu mówię, nie masz powrotu do ligi. No niestety Matis tak wyszło. To był mój jedyny błąd z rekrutacją. Mam nadzieję, że się ten błąd nie powtórzy. Mega Dawid 99. Skąd chęć nagrywania na YouTube'a? Szczerze, oglądałem Kondiasza, oglądałem Lecza. Pomyślałem, żeby po pierwsze sprawdzić się samemu w F1, to raz. Plus dwa, chciałem po prostu zacząć, jak mam dużo wolnego czasu, jak siedzę w tym kompie, czasami lubię pogadać, a teraz mam chociaż do kogo, więc po prostu z zwykłej chęci zobaczenia, jak mi to wyjdzie, nie sądziłem, że osiągnę to, co osiągnąłem na YouTubie. Bardzo mnie to cieszy, więc teraz bez najmniejszego problemu zostaję cały czas na YouTubie. Na początku sądziłem, a nagram pewnie ze 2-3 odcinki, nikt nie będzie chciał tego oglądać i skończę pewnie nagrywanie, a teraz to mnie to cieszy, po prostu nagrywanie dla was mnie cieszy. Jak widzę oceny, jak widzę wasze komentarze, wam się wszystko podoba, to mnie to naprawdę bardzo cieszy. Następne pytanie. Oglądałeś Szybcy i Wściekli 6? Jeśli tak, to sądzisz o tym filmie? Nie, niestety nie oglądałem jeszcze. Niestety nie miałem okazji iść do kina, ani ściągnąć, ani nic nie oglądałem z tego filmu. Piątkę oglądałem, piątka była bardzo fajna, szóstka podobno też jest bardzo fajna, więc będę musiał w najbliższym czasie może się wybrać albo ściągnąć ten film. Zobaczymy. I ostatnie pytanie. Rafi, ziom, polecisz mnie? Rafi! Rafi! Rafi, ja cię kurwa upierdolę, jak będziemy gadać na Skype'ie, ja do ciebie pojadę i cię po prostu ujebę. Ja tak na serio, chłopie. Myślałem, żeby zrobić serię ogólnie, gdzie co tydzień będę przeglądał YouTube'a i polecał osoby, więc na pewno na tą listę trafisz, bo trzeba tym nowym, którzy mają aspiracje, którzy którzy mają mało widzów, a mają dobre materiały, trzeba im jakoś pomóc. Sam kiedyś byłem osobą, która miała 10, 20 może subów i nikt mnie nie widział. I mało kto mnie oglądał, a teraz mam 500, chyba ponad 70. Chcę też pomóc innym osobom, które mają po 10, po 20, które robią dobre materiały, robią fajne materiały, ale no jednak nie mają szans momentami wybić się na tym YouTube bez tego od groma, więc Rafi, jeżeli będziesz robił dobre materiały, no to na pewno ci polecę. Kiedy zrobię tą serię? Nie wiem. W najbliższym czasie jakoś. No dobrze, moi drodzy, no a to by było na tyle. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa w kolejnym odcinku Q&A.